Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na calzone. U mnie będzie calzone z pieczarkami, papryką oraz kurczakiem, czyli piersią z kurczaka. Calzone to jest taki pieróg, czyli pizza złożona na pół i zapiekana w piekarniku. Do takiego calzone będę potrzebowała do farszu ser mozzarella, najlepiej tarty, pieczarki, pierś z kurczaka, paprykę czerwoną, cebulę, ser mozzarella w kulce, przyprawy, przyprawa do kurczaka, słodka papryka, oregano, sól, pieprz, czosnek. Do ciasta będę potrzebowała drożdże suszone, sól, cukier, letnią wodę, mąkę, oliwę z oliwek. Do sosu pomidorowego koncentrat pomidorowy, sól, cukier oraz na górę sezam i jajko do posmarowania. Oczywiście całą listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Na początek zajmę się ciastem drożdżowym. Do miski dodam sobie drożdże suche, do tego cukier oraz ciepłą wodę. To razem mieszam, aż drożdże mi się rozpuszczą. Teraz mogę dodać już mąkę i sól. I to razem mieszam. Za chwilę dodam oliwy z oliwek. Dodam jeszcze odrobinę ciepłej wody i dodaję dwie łyżki oliwy z oliwek. Całość zagniatam na gładką masę. Użyję już do tego rąk. Ciasto mam już wyrobione na jednolitą masę. Przykryję to ścierką i odstawiam na godzinę. Bądź też możecie włożyć je do piekarnika nagrzanego na pięćdziesiąt stopni, żeby tam sobie w cieple poleżało i wyrosło. W międzyczasie, gdy ciasto mi rośnie, zajmę się farszem. Na rozgrzaną patelnię wrzucę wszystkie składniki. Najpierw wlewam oliwę z oliwek. Jeszcze trochę oliwy dodam do piersi z kurczaka i wymieszam ją z przyprawą do kurczaka. Na patelnię wrzucam sobie pieczarki.
paprykę czerwoną, cebulę, no i pierś z kurczaka. To wszystko razem podsmażam. Dodam jeszcze przyprawy od razu do tego. Do warzyw dodaję oregano, paprykę słodką, sól, pieprz i czosnek wyciśnięty przez praskę. Całość wszystko podsmażam, aż cała woda wyparuje. Jedna strona się już lekko podsmażyła, teraz to wszystko razem wymieszam. Pachnie niesamowicie. Pewnie tak samo będzie smakować. Oczywiście, jeśli nie lubicie jakiegoś składniku, który ja mam, możecie dodać coś innego od siebie. Na przykład pa- zamiast papryki cukinię. Też myślę, że będzie pyszne. Jeszcze chwilę to podsmażamy, aż cała woda wyparuje. Woda już mi odparowała. Mogę to wyłączyć. Przełożę sobie do miski i odstawię do wystudzenia. W międzyczasie przygotuję sobie jeszcze sos pomidorowy. Do koncentratu pomidorowego dodam sobie czosnek, oczywiście wyciśnięty przez praskę. Następnie dodaję cukier, szczyptę soli, oregano, taką jedną większą łyżeczkę i oliwę z oliwek, tak jedną łyżkę. I sos pomidorowy mam już gotowy. Oczywiście prawdziwy sos do pizzy oraz przepis na całą pizzę znajdziecie także u mnie na kanale. Idę po ciasto i możemy składać nasze pierogi. Ciasto mi już ładnie wyrosło, farsz przestygł i mogę zacząć składać pierogi. Piekarnik już sobie nagrzewam do dwustu stopni, grzałka góra-dół. Będę piekła na środkowym piętrze. W ciasto wbijam sobie pięść i je jeszcze chwilę wyrabiam.
Wyciągnę sobie już na blat. Podsypię lekko mąką. I jeszcze chwilę je wyrobię. Ciasto jest miękkie i elastyczne. Zrobię je teraz w kulkę sobie i podzielę je na cztery części. Będę wałkować na okrągłe placki. Mniej więcej tak na trzydzieści centymetrów. Pierogi wyjdą dość spore, dlatego będę piekła po dwa na jednej blaszce. Wałkuję na około taką grubość i smaruję sosem pomidorowym. Oczywiście całość. Farsz będę nakładać tylko na jedną połowę. Brzegi zostawiam wolne od sosu oraz farszu. Teraz nakładam mozzarellę. Oczywiście tą w kulce. Nakładam farszu i posypuję serem tartym mozzarella. I składamy na pół. Zawijamy naszego pieroga. Robimy jeszcze taki wzór pieroga. Na sklejonych brzegach oczywiście. I układamy na blaszkę. Posmaruję jeszcze jajkiem i posypię sezamem. Ale to już na blaszce. Takie pierogi smaruję roztrzepanym jajkiem. I zostawię je jeszcze chwilę, żeby podrosły. Gdy piekarnik się nagrzeje, włożę go od razu. I będę piekła tak dwadzieścia dwie minuty, dwadzieścia pięć minut, aż się zarumieni na złoty kolor. I posypuję sezamem. Możecie także użyć innych ziół, na przykład oregano czy pieprz czerwony, kolorowy. I zaraz wstawiam do piekarnika. Calzone mam już upieczone, mogę wyjąć z piekarnika. Wyciągnę i włożę drugie. Przełożę sobie jeszcze to na deskę. I calzone na obiad bądź kolację mamy gotowe. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!
Mozzarella najlepiej tarty oraz ja mam ser, ser,
Masz?
ser. Wow, to było coś. Dobra. Mam dalej mówić?
Nie, od początku.
Oczywiście całą listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. A. Oliwa z oliwek.
O, już nie chciałem nic mówić.
I co mam powiedzieć jeszcze?
No nie wiem, do czego to jest.
Do ciasta i do tego.
To mówisz do ciasta.
Wkleisz to? Do ciasta jeszcze oliwa z oliwek. Oczywiście listę składników.
Nie, nie, nie. Do ciasta i wszystkie składniki. Do ciasta.
Aha. Dobra. Do ciasta drożdże suszone, woda, sól, cukier.
Woda ciepła. Nie?
Do ciasta drożdże su-, susz. W międzyczasie przygotuję sobie jeszcze sos pomidorowy. Do koncentratu pomidor...